Max Czornyj zadaje pytania o to, czy zło zawsze musi być bezwzględne i bezduszne, a dobro zawsze oznaczać musi postępowanie zgodne z prawem. Cześć, witajcie na kanale Zupełnie Inna Opowieść. Dziś mam dla Was recenzję książki Maxa Czornyja Krew, wydanej przez wydawnictwo Filia. To ósma już część kryminalnej serii, której głównym bohaterem jest komisarz Eryk Deryło z lubelskiej policji. Choć nie wolno zapominać też o komisarz Tamarze Haller, policjantce, która towarzyszy Deryle już od kilku tomów. Tworzą oni nierozłączny duet śledczych, parę równorzędnych i uzupełniających się postaci, profesjonalistów mocno doświadczonych przez niełatwe sprawy, które przyszło im dotąd rozwiązywać, ale i przez los, stawiający im wyzwania także w życiu osobistym. Dość powiedzieć, że Deryło ma za sobą między innymi pobyt w śpiączce i choć teraz wydaje się być w pełni sił, to choćby z racji wieku zaczyna zastanawiać się nad odejściem na emeryturę. W końcu, jak pisze Czornyj, komisarz jest niemal równolatkiem swojego Citroena Model H i psują się w podobnie zastraszającym tempie. Haller zaś, o czym dowiadujemy się na pierwszych stronach, też boryka się z problemem, który może sprawić, że jej dalsza zawodowa kariera stanie pod znakiem zapytania. A to oznacza, że dla tego duetu Krew jest tomem szczególnym. Sami bowiem mocno pokaleczeni, przynajmniej jeśli chodzi o ich pokiereszowaną psychikę, muszą zmierzyć się z kolejną niezwykle trudną do rozwiązania zagadką. Zagadką zabójstwa, jak to u Czornyja, makabrycznego, obnażającego najmroczniejsze zakamarki morderczych umysłów. Oto w pewnym domu na obrzeżach Lublina, miasta będącego stałym tłem tej serii, znalezione zostają zwłoki młodej kobiety.
Wszystko wskazuje na to, że zginęła w męczarniach i choć przyczyną śmierci mógłby być równie dobrze nieszczęśliwy wypadek, to pozostawiony na miejscu ślad, swego rodzaju podpis sprawcy, rozwiewa wszelkie wątpliwości. Deryło i Haller znów mają do czynienia z przeciwnikiem, który nie zna litości. Kto zna prozę Czornyja, ten doskonale wie, że autor nie ucieka od opisywania najdrobniejszych nawet szczegółów zbrodni. Tu jest dokładnie tak samo. Znowu zobaczymy kruchość ludzkiego ciała w zderzeniu z bezwzględnością, determinacją i w pewnym sensie teatralnym okrucieństwem. Kim jest sprawca? Po takich antagonistach jak fotograf, a przede wszystkim cztery iks, nadszedł czas śmierci. Jakie motywy kierują kimś, kto otrzymał tak jednoznaczny przydomek? Czornyj doskonale myli tropy, sięgając nawet do funkcjonariuszy lubelskiej komendy. Dlatego nie domyślimy się prawdy aż do mrożącej krew w żyłach finałowej sceny. Sceny, która nadaje zresztą całej opowieści głębszego znaczenia. Bo choć Max Czornyj posiadł umiejętność opowiadania tak wartkiego, że nie sposób oderwać się od lektury, to zadbał też o to, by zadać nam przy okazji kilka pytań dotyczących tego, jak rozumiemy dobro i zło. Czy zło zawsze musi być bezduszne i bezwzględne, a dobro zawsze musi oznaczać postępowanie zgodne z prawem? A co jeśli chęć osiągnięcia sprawiedliwości wymaga wyjścia poza takie schematyczne myślenie?
Krew nie daje na te pytania łatwych odpowiedzi. Wprost przeciwnie, pozostawia nas w niepewności, wybija ze strefy komfortu związanego z przekonaniem, że choć wiemy, iż świat składa się z szarości, to jednak wolimy widzieć go w czerni i bieli. Tymczasem jest tak, jak w motcie z Szekspira, którym Max Czornyj opatruje swoją książkę. Każdy z nas wchodzi na scenę i znika, a kiedy na niej jest, gra różne role.